Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będą pościgi, strzelaniny, goje baby i budowanie salki. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Miłego oglądania! Dzień dobry, drogie dzieciaczki, trzeba mi normalnie waszej pomocy, bo mnie coś za chwilę trafi. Przymierzam się do tego, żeby zrobić fire pita. Pokażę wam, jak to wygląda. Takie coś chcę mieć tutaj, żeby sobie móc palić ognisko, takie po prostu wkopaną dziurę. I nie wiem, czy jest dobrze po prostu. Chodzę z każdej strony po prostu dzisiaj chyba już z godzinę i po prostu nie wiem, czy to jest to, o co mi chodziło. No z tej strony to wygląda tak. No to tu jest równo. Raz patrzę, jest elegancko, raz patrzę, kurde, tu poprawię cegiełkę. Za chwilę, nie, tak było wcześniej lepiej. Później zaś, kurde blade. I tak się zastanawiam gdzie, bo jutro chcę to właśnie kopać i chcę to robić, żebyśmy już mieli takie właśnie fajne miejsce na ogniska. No i kurde blade, patrzę i nie wiem po prostu, czy to tak ma być, czy to tak nie ma być. Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie, witam was firma SoundFarm Constructions. Jest godzina 6:20. Dziś wstałem strasznie wcześnie rano, jest 2 maja, poniedziałek, mam wolne. Nie mogłem spać, o 3 w nocy się obudziłem, bo już sobie myślałem o tej ścianie, jak sobie ją fajnie zrobię. Właśnie skończyliśmy, przedwczoraj skończyliśmy pierwszy sezon na naszym kanale. Ja robię sobie przerwę od kanału, ale nie od pracy przy naszej fachowej firmie. No i drogie dzieciaczki, jestem tak podekscytowany, że się w pale nie mieści. W ogóle kurczaki, pokażę wam. Zwertnę sobie czopkę, żeby już wyglądać bardziej fachowo, bardziej jakbym się znał. Tu jest ten fire pit, dalej mi nie daje spokoju, ale jest w ogóle dzisiaj pięknie o poranku. Dalej mi nie daje spokoju, ale z tej strony, tak sobie wczoraj właśnie siadłem wieczorem, powiem wam, wygląda to naprawdę całkiem zacnie. Tak wyglądamy na naszym dachu fachowym zawodowym. Jest pięknie o poranku, ptaszki se śpiewają, wiosna pełną gębą, drogie dzieciaczki. A my co, zabieramy się za robotę? No bo pasuje coś i nadgonić. To, że mamy przerwę na kanale, to nie znaczy, że mamy przerwę w ogóle od roboty, że będę leżał przez cały miesiąc. Nie. Salkę trzeba nadrabiać, żeby na następny sezon już było jak najwięcej zrobione. Trzeba robić, w trakcie się po prostu zobaczy. Lecimy z koksem. Obey your master. Master! No i drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle tej ściany. Jest fajnie, jak na gościa, który nie wie co robi, to całkiem nieźle mi to wychodzi, ale fajnie. Lubię taką robotę, bo sobie człowiek może pomyśleć i właśnie teraz coś tam sobie robiąc, człowiek sobie myśli, co można w następnym sezonie zrobić. I teraz tak, druga ściana i myślimy dalej, co by wam fachowego zrobić. Mam tyle planów po prostu na następny sezon, że to się po prostu w pale nie mieści.
Tu, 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 drogie dzieciaczki, i tak wygląda nasza ściana. Druga ściana jest już ogarnięta. Dół na razie jeszcze nie mogę, bo muszę tym uniflotem, czy to jak się tam nazywa, tym do łączenia tych regipsów muszę sobie teraz śmajdnąć, ale góra może nam już schnąć i co? I teraz to nam wyschnie, czyścimy to, no i będzie elegancko. A przez ten czas to szpachlowałem, teraz mi w ogóle poszło coś szybciej niż przedtem. Wymyśliłem już parę nowych pomysłów, idę sobie właśnie teraz zapisać. Tym oto sposobem mamy 7:30, czyli całkiem niezły czas. Plan na dziś jest taki, żeby właśnie zająć się trochę ogródkiem. Jest fajnie. Żeby właśnie tego fire pita, żeby ogarnąć dzisiaj. 6 maja, drogie dzieciaczki, coś i kropi. Miałem jechać po gitarę klasyczną na nowe odcinki, bo stwierdziłem, że w nowym sezonie coś pogramy na gitarze klasycznej. Ale kropi i w sumie nie mam za bardzo pieniędzy, więc stwierdziłem, że na razie przełożymy to. Ale, patrzcie się. Fire pit jest wymurowany, jest gotowy. Ostatnio testowałem jeszcze czadzior. Tak to się po prostu jara w tym, no elegancko, jestem tak zadowolony. No i w ogóle, komu dziś będzie lepiej jak nie mi w tym hamaku. Kurde, ale jest fajnie, w ogóle księżyc nam pięknie świeci. Widać księżyc? Widać księżyc, jest po prostu perfect. Dziura. Lecę do salki zobaczyć, czy nam to wszystko wyschło. Może przed lekcyjkami dzisiaj poczyściłbym te ściany. W sumie to jest niegłupi pomysł. Zamiast tego, że po prostu, tak jak mówię, zamiast tego, że miałem jechać po tą gitarę klasyczną, co się odwlecze, to nie ucieczę, bo mam dla was takie super po prostu piosenki. Chciałbym się zająć właśnie trochę klasyką teraz w tym sezonie. Właśnie chciałem porobić jakieś te legendy i tak dalej, te różne te standardy takie. Ale widzę, że mi to chyba wyschło już, ty. Jest fajnie, w sumie to bym, kurde... W sumie to będziemy czyścić i będziemy malować. Kurde blade, lekcja jest dzisiaj 9 rano. Lekcję mam o... O której mam dzisiaj lekcję? O trzeciej chyba mam lekcję. W sumie bym to kurde szczyścił, zagruntował. W sumie to jest niegłupi pomysł. Dobra, to tak robimy, kurde. Dobra, wujek jest ready, mamy nasz komin SoundFarm Music is our life. W ogóle muszę zrobić sklep w końcu z naszymi fajnymi rzeczami. Komin po to, żeby mi się do włosów nie nabiło. No i co? No i lecimy i czyścimy tą ścianę. Kurde blade, chyba żem to trochę zrypał. Tutaj jak jest łączenie, to widać trochę to łączenie. Kurde, trochę żem to za płytko wjechał. Zrobimy tak, że zagruntuję to.
Zobaczę jeszcze, jakie inne syfy wyjdą. <laughs> Aha, wyjdą na pewno. Tu jest fajnie, tu nic nie widać. Tu i dopiero odtąd taki zacznę taka mała na chwilę. I tu ciutkę takie trochę. Reszta jest ściana, jest po prostu taka jak trzeba, jak na pierwsze szpachlowanie, to nie ma co narzekać. No tu jest wszystko wyczyszczone elegancko. Ale powiem wam tak na szybkości, takie przemyślenie od wujka Tomka. Kurde, no fajna zabawa, fajnie jest takie rzeczy sobie robić. Jak wiemy, że to idzie pod naszą szkołę, to kurde blade cieszy jeszcze bardziej. Jak wiemy, że to będzie takie fajne miejsce dla dzieciaków i że będziemy mogli sobie tutaj lekcje robić, że będziemy mogli sobie kręcić na YouTube'a odcinki, to jest po prostu mega fajne i mega mnie to po prostu cieszy. Taka praca to nie jest normalnie praca, powiem wam, to jest mega zarąbiste. Dawać mi tą kostkę. To jest mega zarąbiste. Dobra, lecimy dalej. No i drogie dzieciaczki, druga ściana wyczyszczona, jest spoko. Tylko znowu ta sama sytuacja. Kurde, ta sznita, łączenie trochę mi się nie podoba. Ja sobie to zagruntuję i zobaczę, co to się będzie działo. Już zawsze można, kurde, drugi raz chyba zagruntować, nie wiem. A właśnie, że mam przewagę, że nie wiem, to sobie mogę robić po swojemu. Bo może wtedy będzie lepiej, bo na czarnym to widać jak skurczybyk, na białym to tam jest nic. A ta ściana będzie na czarno malowana, więc na czarnym to będzie po prostu widać jak, wiecie o co chodzi. W sumie, kurde blade, jak ten grunt się robiło? Bo to ma być grunt z farbą. Wachudra mi mówił i teraz pytanie tak. Czy dzwonić do Wachudry i dowiedzieć się, jak to robić? Czy robić to na pałę i później beceć mu przez telefon, że coś zrobiłem źle? Myślę, że opcja druga, czyli beceć mu przez telefon, że coś zrobiłem źle, będzie lepsza. Więc tak zrobimy, drogie dzieciaczki, tak zrobimy. Dobra, idziemy po zmiotkę. A teraz by mi pasowało taśmę, okleić to wszystko. W taśmie jesteście wy, bo jesteście w moim statywie. To jest mój statyw dzisiejszy. Dobra, położymy to tak. Idziemy oklejać. Zobaczymy. Nie wiem, czy nie za cienko, no ale będziemy... W trakcie będziemy widzieć. Dobra, jak to się teraz okleja? To jest najciekawsze. To się tak kleja no. No i działo. Wujek, robisz to pięknie. No taka robota to jest robota. Jak wujek zrobi, to nikt tak nie zrobi. Jak taśmę wujek naklei, to nikt tak taśmy nie naklei. Ech, ten ujek, to on to umie naklejać taśmę. Krucy dziod! Ma chłop takie umiejętności w naklejaniu taśmy. Całe życie pracował na to, by umieć tak taśmę naklejać. I teraz waszym oczom ukazuje się dekolt hydraulika.
No i mamy to! <laughs> Jest pięknie. Drugą ścianę, tego już nie będę pokazał, bo wiecie, jak to się naklei. Już wiecie, jak wujek pięknie. Wiecie już, jak wujek pięknie pracuje w naklejaniu taśmy. Jakby ktoś miał na zlecenie naklejanie taśmy i dużo płacił, to do wujka tu możecie uderzać. Nakleiłem tą taśmę. Na nowy sezon myślałem na samym początku, żeby kupić dwie nowe gitary, bo muszę mieć elektroakustyka, bo bym wam chciał trochę tappingów na elektroakustyku i tak dalej, bo jest dużo fajnych technik, których tak mało kto pokazuje, a chciałbym właśnie wam pokazywać, co to możecie z tym fajnego robić. I klasyka, no bo właśnie fingerstyle i tak dalej. Ale teraz tak se oklejam to wszystko i tak se myślę. Kurde, gitarę rezofoniczną. Gdybyśmy mieli gitarę rezofoniczną, to byłoby dobre. Trzeba pomyśleć nad tym, ale pewnie taka dobra rezofoniczna z trójkę kosztuje. Ej, kurde, to jest ból. Na razie jestem bez pieniędzy, ale kurde, nagrywanie bluesa, seria bluesowa na rezofoniku. Kurde, to byłoby coś, nie? Mało kto z was może też wiedzieć, co to są gitary rezofoniczne, dlatego też byłoby fajnie właśnie je pokazać. No, nie głupi pomysł. To jest taki mój też dziennik. Oprócz tego, że wam tu nagrywam, jak robię, to sobie też zapamiętuję, co muszę ogarnąć, bo jak sobie wymyślę, to od razu sobie tutaj wiecie. Lecimy dalej z robotą. Tą część filmiku zaczniemy w ten sposób. Ale reszta będzie nie taka, jakbyście mogli kojarzyć. Wymyśliłem teraz patent. Ten grunt, który tutaj mam, pasuje mi go rozmieszać z farbą. Wymyśliłem, że w słoiku, kurde blade, będzie najlepiej nalać do słoika, wyczepać, kurde, wyszejkierować to i będzie elegancko. Kurde, no nie pamiętam. Tyle to będzie tych proporcji. Będzie tyle, tam się będziemy przejmować, będziemy becyć później. To, mechaniczne mieszadło. Widzicie, jak to wujek se umie zrobić w amerykańskim słoiku? Ech, kurde. Próbujemy tym malować, gruntować. Zobaczymy za chwilę, co to będzie. Widzicie, jaki wujek jest fajny? Bo to jest właśnie robota ze mną. Więc wszystko potrafi je spierdzielić. Tam się będę przejmował, krycydzio. W sumie nawet, kurde, modne są takie. Jak uśpicone takie jak teraz. Byłoby nawet i takie. No powiem wam w sumie, że to nie jest takie głupie. Nigdy tak nie robiłem. Dopiero mi tutaj to powiedzieli, że to trzeba pierwsze zagruntować z farbą. Z farbą. Niech się porządnie napije. Bo napić się porządnie trzeba. Oczywiście kolor będzie później czarny, żeby nie było, bo to byście się ze mnie nie śmiali, że mój czarny to jest taki trochę nie czarny. Ponoć była seria, ostatnio się dowiedziałem, że w ogóle wraca do łask. Ja nawet nie wiedziałem o tym, że wujek jest modny. To jest ostatnia rzecz, jaką chcę być, to chcę być właśnie modny. I się okazuje, że jestem właśnie modny jak skurczybyk. W ogóle zieleń, ostatnio też słyszałem, że zieleń też jest w ogóle sakramencko modna. W tym sezonie. Kurde blade, zaskakująca mi misterna ta farba, ale sakramencko to pije ta ściana.
To będzie trzeba, kurde, to mamy taką ścianę jak wujek. Sakrament skopije. <laughs> Kurde, no jakiś taki artystyczny nieład z tego wyszedł, wam powiem. Jeśli ktoś się zna, to na pewno się śmieje teraz i mówi, że Jezus, co to za dziadówka jest tutaj. W ogóle wyrozlewałem wszystkiego tego, no mniejsza o to. Ale mi się zdaje, że jest w porządku. Ale mi się dużo rzeczy zdaje, wam powiem.
I kebab broda, farbujemy brodę.
Jednorożcowa broda. I gotowe, tada! Drogie dzieciaczki, broda jest dopiero co pofarbowana. Świeżuteńko. I zapomniałem sobie o was, bo zacząłem malować górę. I wam, kurde, zapomniałem nagrywać, co by wam pokazać. Już lecimy z koksem. No i drogie dzieciaczki, mamy! Patrzcie, jak pięknie, pierwsza warstwa już jest położona elegancko. Ten kolor nazywa się dystyngowana elegancja połączona z prostotą porannych kwiatów zroszonych letnią bryzą. Mam nadzieję, że ten kolor dzieciom się spodoba, bo to taki bardzo dziecinny kolor. Myślę, że po prostu wszyscy będą radośni, fajnie będzie! Drogie dzieciaczki, tak by wyglądała poza, a muszę tak w kadrze być. Tak by wyglądała poza, gdyby mnie wzięli do gazety Malorz. Malorz roku na okładkę, jak byłbym tej gazety. Pamiętajcie, że każda czynność, która ma przynajmniej dwie osoby, które tą czynność wykonują, to musi mieć swoją gazetę, więc na pewno będzie gazeta malowania albo Malorz. I tak już się przymierzam po prostu sobie na kadrze, jakbym wyglądał po prostu na tle mojej ściany. I tak bym wyglądał po prostu na okładce gazety Malorz. I tak się przymierzam wstępnie do kadru, jaki byśmy mieli. To sobie próbuję ustawić tak, żeby to było na środku, ale to musi być bardziej w tą stronę. Znaczy, nie idę do tyłu, bo za sobą mam ten właz właśnie. I jakbym sobie za bardzo poszedł, to bym mógł spaść. Chłopaki będą mi tego montować i to już będzie bezpiecznie. Dzisiaj jest jeszcze wielka dziura w dół tutaj, za krzesełkiem. To tak boję się trochę. I raczej będę chyba w drugą stronę, bo tam będzie komp i będę miał za sobą wtedy kompa. Ale ujęcie. Kurde, ufajdany jestem, bo żem przed chwilą jeszcze ciapał ze ściany. Do kursów, do wszystkiego już na takim tle. Ale byłoby czad, robimy sobie la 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 la, a wy byście sobie robili w domu la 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 la, ale jest fachowo, wujek fajnie wygląda na nowym tle, superancko i nam się super gra, la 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 la. To jest to, drogie dzieciaczki. Kurde blade, strasznie mi się podoba. No fachowo, jeszcze teraz jest noc, Jest późno w nocy i ja będę nagrywał, to właśnie będę starał się nagrywać właśnie albo w nocy, albo to właśnie okienko zaparowało mi w ogóle. To okienko albo w ogóle sobie... Uuu, ale jest przyjemnie. To okienko sobie w ogóle tutaj będę starał się w dzień jakoś tak coś wykombinować, żeby sobie zasłaniać. Nie mam pomysłu. Może wy macie jakiś właśnie pomysł, żeby to ogarnąć. Pewnie jakiś koc będę tylko używał i tutaj napcham tak, żeby po prostu tylko było, jak będę nagrywał, żeby mieć po prostu ciemno, ale w nocy, tak teraz, bo właśnie takie światło będę potrzebował, tak żeby właśnie było tu zero światła i doświetlić to właśnie w taki sposób. Bo tu mam naszą lampę, tu mam jeszcze dodatkową lampę, ale fajnie byłoby, jakby z góry była jeszcze jedna. Kurde blade. To jest w sumie nie głupi pomysł, jakbym miał jeszcze jedną lampę z boku, bo jak siedzę, zielony jest za mną, ale gdyby zielony jeszcze świecił tutaj sobie na przykład z boku na mnie, tak delikatnie ten, to byłoby fachowo zawodowo. Kurde, w ogóle ten trójkąt mi się podoba w kadrze. No coś i z tego chyba będzie, drogie dzieciaki. Podoba mi się to bardzo. Czekam, aż to wyschnie, chłopaki jutro zamontują. Jeszcze w ogóle jak zamontuję sobie panel, już będę czuł się po prostu jak w domu. Gniazdeczka od razu też polecą i wtedy już będziemy mogli działać. Nareszcie jestem tak podekscytowany, że nie wyobrażacie. Dobra, ja idę jeszcze działać dalej, coś poogarniać, poprzymierzać jeszcze trochę do innych kadrów, ale chyba jesteśmy koło tego, o co mi chodziło. Ale wam coś, drogie dzieciaczki, pokażę. Krytydziot. Już idziemy do salki. Widać? Co to jest? Włas na górę, krycydziot! Chodźcie, patrzymy, jak to będzie wyglądało. Patrzcie. Kluczyk jest. To jest na prezesowską górę. Otwiera się pięknie. No jest perfekcyjnie. Już mamy w ogóle te listwy maskujące. Ostatnio było, jak żem pokazywał wam test tej ściany, jak to wygląda już w kolorku i z tym, to były te boki takie nieobrobione. I było tak nieładnie ten. A teraz jest pięknie, nie? Patrzcie na ten normalnie wyłaz. Tu jest fajny uchwycik. Zamkniemy se. Jeszcze nie jestem przyzwyczajony. Patrzajcie, jak jest pięknie. Jest pięknie? No kurde blade. Pewnie, że jest pięknie. Jest tak elegancko jak trzeba. Tutaj mam kluczyk z tamtej strony, z tej strony, także prezes se zamknie, będzie sobie mógł siedzieć. Dopiero ktoś będzie musiał zapukać, poprosić ładnie prezesa. Powie: panie prezesie, wujku, otwórzcie mi, a ja sobie tutaj, a może otworzę, a może nie otworzę. I tu sobie będę robił tak, cyk. I wtedy nikt nie wejdzie i powiem, idźcie se stąd, będą pukać, a ja nie otworzę, a ktoś powie ładnie, wujku, otwórzcie, mam tam coś dobrego dla was. No wtedy wujek przekręci kluczyk i powie, hej mój kumie, i wtedy będzie <laughs> he, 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 he. Ale jest krycydziot normalnie pięknie.
Ale mi się to podoba. Drogie dzieciaczki, w ogóle jeszcze zaskoczenie, bo chłopy tak pięknie robią i tak szybko zasuwają, że już zaczęli mi pod elewację normalnie deseczki tutaj kręcić. Tutaj pójdzie jeszcze wełna dziesiątka i tu jest odstępy są 58, bo wełna jest 60, no to tak akurat, żeby fajnie pasowała. I na to pójdą deseczki w pionie, tak jak na starych stodołach, wiecie jak jest. Takie pionowe, czarne deseczki, ale kurde, już jedna ściana jest. Jak będzie więcej pieniędzy, to będziemy kręcić już na innych. Już będzie za chwilę elewacja. Krycy dziod normalnie, ale robota idzie, ale robota idzie, krycy banda. No i drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle w dzisiejszej relacji. I co, widzimy się w następnym odcinkach. Na razie, trzymajcie się, pa!